Witamy w Broken Peninsula. Patrząc na zachód, po lewej mamy tropikalne bagna, w których największą atrakcją jest Valiant Outpost, który jest chyba główną bazą wypadową akordów w tej części na tej mapie. Jednak trzymajcie głowy nisko, ponieważ pełno tam gniazd snajperów oraz mechanicznych moskitów. Z kolei patrząc na prawo, mamy tereny zniszczone wojną, pełne kraterów powybuchowych, wykopalisk, mobilnych wieżyczek i blokad drogowych. Tak w sumie w skrócie wygląda Amazon Warfare. Oto najnowsza instancja, najnowszy obszar P V, otwartego świata P V E, dodany właśnie do gry, do Firefalla. Wreszcie dodali, przepraszam, muszka. Wreszcie dodali coś konkretnego i tak naprawdę konkretnego. Ponieważ dotąd już mieliśmy tylko Devil's Tuska, który miejscami był wkurzający. Patrzę na was, Rockton Bulle, czy jak to tam się zwaliście, te szarżujące. A tym razem mamy tropiki połączone z wypalonymi pustkowiami, właściwie to wyżynami, których pełno jest Chosenów i jedyne stworzenia, jakie tam się mogą pojawiać, to chyba tylko jakieś takie wielkie, zmutowane żółwie, które tak naprawdę nie są, są niczym, nie są aktywne, nie można ich zabić, nie można nic, po prostu sobie stoją. No ale właśnie tak to wygląda. Mamy wreszcie nową instancję, dodaną w aktualizacji jeden trzy, w której jest naprawdę dużo do roboty. Co prawda misje są bardzo powtarzalne, ale generalnie roboty jest dużo, ponieważ trwają tam tak naprawdę nieustanna wojna. Posterunki są wciąż atakowane przez Chosenów, a my musimy je bronić, tudzież odbijać. Zadaniem jest oczywiście zbieranie zasobów, wykopalisk, odbijanie posterunków, wież, no i jest oczywiście spychanie meldingu. Jest to o tyle trudniej, że jest to instancja high levelowa, ponieważ pod moby są tam na poziomach czterdzieści wzwyż. Więc łatwo nie jest, chociaż tak naprawdę na razie jest w sumie nie, nie jest też trudno. Myślę, że to jeszcze będą popraw-, Redzi poprawiali, ale na razie jakoś sobie radzę moim wiernym Firecatem, którego też ostatnio trochę przebudowałem. Niemniej jednak warto jest, moim zdaniem, się zainteresować tą instancją, ponieważ ta Valiant Outpost, czy jak to tam, tam, tam się zwało, no jest job board, którego warto codziennie zaglądać, ponieważ mamy tam do dyspozycji y, dzienne misje, za wykonanie których dostajemy kredyty, a jak wykonamy wszystkie, możemy dostać epickie misje, a po wykonaniu trzech mamy w nie-, potem w niedzielę sz-, możliwość przyzwania bossa, którego też możemy zabić. Z tego też co gdzieś, nie, nie mam tego co prawda w patchnotkach przed oczami, ale Wykonując dzielne misje, a są to różne misje, na typu na przykład yy, wydobądź sto fragmentów yy, złomu na wykopaliskach, czy ochroń trzy konwoje, czy też obroń lub przejmij jeden posterunek przed głównym atakiem. No na razie mam tylko jedne, ponieważ no powiedzmy sobie szczerze, to dopiero pierwszy dzień. W każdym jednak razie, wykonując te wszystkie misje, można nawet zdobyć do tysiąca kredytów, no, za samo granie na tej, na tym obszarze. No to myślę, że jest całkiem spoko, bo na przykład patrząc na obecne ceny na rynku, to L G B Vortex można by wtedy w, no nie wiem, w dwadzieścia dni, no może krócej, jakby na przykład jeszcze robić misję hardcore codziennie po kilka i zdobyć przynajmniej dosyć krystajtu, żeby móc go sobie wymienić na kredyty, to można na przykład, wymieniając również krystajt, można by w ciągu dziesięciu dni zebrać na Vortexa, a dwudziestu, jeżeli nie wymieniamy krystajtu na kredyty. W każdym jednak razie jest taka jakaś motywacja do walki. Do tego jest tak, una, tak stworzona ta instancja, że jeżeli gracze sobie radzą wyjątkowo dobrze, to Choseni stają się silniejsi, twardsi. Więc to też pewnie, wiesz, ale i tak pewnie jeszcze będą poprawiać poziom trudności, bo jak na razie to ja sobie radzę spokojnie, a z zapowiedzi wynikało, że no taka, że Devil's Tusk przy tej, przy tym obszarze będzie jak kurort wakacyjny. Ale, ale mi się na razie dobrze gra, chociaż oczywiście czekam na zwiększenie poziomu trudności. Co tu jeszcze? A, że też dodali kolejne eventy w poprzednich lokacjach, że tak zwany Big Game Hunt, czyli to chyba wielkie polowanie, nie wiem jak to się tłumaczy na polski, że no można tam w, na poprzednich lokacjach spotkać unikatowe stworzenia, które można rzucić wyzwanie, czyli po prostu je zabić. Ja tam jeszcze na nie nie wpadłem, ale no cóż. Na razie zajmuję się właśnie Amazon Warfare, a ja też muszę porobić misję hardcore, ponieważ zbieram tokeny. Co to jeszcze mamy? Sporo zmian w modułach. Niektóre zostały ulepszone, niektóre poprawione. No i przede wszystkim nie bardzo wiem o co, nie bardzo się orientuję dokładnie o co tam chodzi, ale chyba wychodzi na to, że cóż, Broken Peninsula została, cóż, no nie wiem, jakby to powiedzieć, odłożona na dalszy plan. Czyli na razie nie będzie tam chyba przy niej nic gmerane, ponieważ twórcy przygotowują się do przywrócenia R N P V P, co moim zdaniem jest całkiem fajne.
Jest tu generalnie post Peza, który tłumaczy dokładnie, o co chodzi ze zmianami w Broken Peninsula, ale no, w dużym skrócie wychodzi to na to, że chyba na razie P V P zostaje zamknięte. A przynajmniej nie będą przy nim nic gmerać. Poprawiono też interfejs. A, zmieniono też i systemy reputacji, który możemy, powiem szczerze, jest dosyć podobny do tego z Warframe'a, który jest w obecnym stanie, że w Warframe jest tak, że podlizujesz się jakimś syndykatowi, bo są przecież sześć syndykatów, jak podlizujesz się jednemu, to podpadasz dwóm innym. Ale jednocześnie podlizujesz się jednocześnie drugiemu syndykatowi. Tak to wygląda. Ale generalnie podobny system jest wprowadzony tutaj, że jak zdobywamy reputację u Akordu, tracimy u Chosenów. Co jest w sumie naturalne. Ale jest, i tworzy to jednocześnie też yy, furtkę, że w przyszłości będzie można na przykład podlizywać się Chosenom, a podpadać Akordowi, skoro w tym momencie tak to działa. Ale tak czy inaczej najważniejszym chyba jest mimo wszystko Amazon Warfare. Nie, Warzone, przepraszam. Który no, no tak jak mówię, wymaga on jeszcze kilku dopracowań, żeby właśnie był on faktycznie trudniejszy, a nie czekać aż yy, poziom trudności sam się podniesie. Ale jednak generalnie ja już nawet, mi się nawet całkiem podoba ta instancja i teraz generalnie plan mam taki, że po prostu będę dosyć często na niej grał i robił te dzienne misje, bo chcę je dokładnie wypróbować. Na razie zrobiłem tylko jedną z czterech, które zostały mi zlecone. Czyli tam wydobywanie resztek z wykopalisk. Pozostałe są dosyć takie sobie, bo obronić trzy konwoje to nie problem. Zwłaszcza z moim Firecatem, który jest dobrze przystosowany do walki z tłum, przeciwnikami tłumnymi, ale już na przykład znalezienie czterdziestu elitarnych żołnierzy już jest trochę trudniejsze. I to samo chyba mam problem z, z zadaniem, żeby obronić lub przejąć posterunek przed głównym, od głównego ataku. Znaczy odwrotnie, że przejąć posterunek lub obronić go przed głównym atakiem. Z tym mam też trochę problem. No i to przede wszystkim pierwszy dzień. Mam nadzieję, że co dzień dziennie te misje się będą zmieniały. Jestem też ciekaw tych epickich misji, jakie one są. Co tam dokładnie będzie. No i oczywiście jestem ciekaw tej walki z bossem. Co to tam będzie? Choć nie liczę, że to będzie coś w stylu Kanaloi czy Baniclawa, ale no mam nadzieję, że to będzie no, coś przyjemnego, co, war- co będzie warto zabijać dla fajnych nagród. Choć jednocześnie, ponieważ odpala się to w niedzielę, oznacza to też tyle, że będzie trochę kolidować, bo w niedzielę zazwyczaj jadę z ludźmi z klanu, z armii na rajdy, na bossy właśnie wcześniej wspomnianego przeze mnie Beńka i Kanaloe. Praktycznie co niedzielę chodzimy grupowo. No, ale może jakoś to się uda pogodzić, tak samo jak codzienne rajdy po Amazonii w, w celu zrobienia dziennych misji, bo dzisiaj pewnie też będziemy wieczorem krążyć. No co jeszcze? No, a jeszcze nie wpadł, jeszcze są ci nowi Choseni, ulepszeni Juggernaut i Siegebreaker, a na razie na nich nie wpadłem. Wpadałem tylko na mechaniczne moskity, gniazda snajperów, no tam mobilną wieżyczkę, no i blokady drogowe. Tylko do, na to dotąd wpadałem i jakoś i generalnie sobie radziłem, choć z drugiej strony tłum jest dosyć spory, ponieważ no wiadomo, to jest nowa instancja, nowy content, to i ludzie chcą go sprawdzić. Niektórzy prawdopodobnie też przylecieli ci, którzy przez dłuższy czas nie grali, bo po prostu chwilowy, była chwilowy zastój w nowym kontencie. Ale to cóż, no niestety jednak nie sporo osób też narzeka na ten obecny patch, że wywalo, że praktycznie, że wywalony został P V P, że coś im też się nie podoba, że za łatwo, że tego, no takie, takie polaczkowe, cebulaczkowe malkontentstwo. Zamiast, owszem, może, będzie trzeba na to i owo narzekać, niestety, bo, są, bo jeszcze jest do, do robienia parę rzeczy, ale no generalnie popatrzmy też na to w ten sposób, że no, hej, to nie jest tak, że nasze pieniądze przepadają, że oni się po prostu za przeproszeniem opierdalają.
Patrzę na ciebie, Daisy.
Tylko że faktycznie oni jednak coś robią, że coś zmieniają, że tego, że poprawiają cały czas. Nie można na, tylko patrzeć na negatywne strony, że od, od wersji zero siedem praktycznie przy-, wywrócili wszystko do góry nogami, że to wciąż coś przerabiają, wciąż coś robią. Wszystkie główne systemy, niektórzy twierdzą, że są obecnie wciąż na nowo przerabiane. Dlatego nie widzę w tym problemu. Jeżeli może i faktycznie można się czepić, że wizja tej gry wciąż nie jest do końca spójna, ale z drugiej strony to świadczy o tym, że popatrzmy też na to. Redzi jednak coś wciąż chcą robić przy tej grze, a nie tak jak robią to twórcy DayZ, szczególnie po odejściu Rocketa ze, ze, ze studia.
Bo przecież nie wiem, czy słyszeliście pewnie, że Rocket od-, odszedł ze studia, które robi DayZ Standalone i praktycznie zostali bez niego. Nie wiem, jak ta gra się teraz... W każdym jednak razie, moim zdaniem, to nie jest problem narzekania. Powinniśmy faktycznie dostrzegać pozytywy, a pozytywem są właśnie takie, że Redzi dodają nam coś konkretnego, a w postaci nowej, wysokopoziomowej krainy. Dla ludzi, którzy mają tam już wymaksowane frame'y, mają tam po dziewięćset plus power rating, jakieś tam epickie moduły, epickie bronie, rdzenie, umiejki. I po prostu już nie mają co robić poza tam bossami, ewentualnie misjami hardcore, żeby zdobywać tokeny kampanijne, żeby potem móc na przykład sobie kupić motor Lancer, który jest obecnie najlepszym w grze. To jest w zasadzie gener-, i to właśnie jest też między innymi mój plan, robić te misje w Amazonii i w hardkory, żeby właśnie te wszystkie fajne rzeczy móc sobie powykupywać. Mam generalnie trochę, trochę generalnie mniej grałem ostatnimi czasy w Firefallu, ale teraz się już trochę też ogarnąłem, znowu więcej gram, leveluję. A teraz poza levelowaniem właśnie będę tutaj dużo na Amazonce grał. Reszta armii też pewnie będzie grała, bo już generalnie ustalamy, że codziennie będziemy wyskakiwać na, na, na grupowe robienie misji dziennych, co może być przydatne, bo w takim tłumie, jaki jest obecnie, to zrobienie samemu na przykład z czterdziestu elitarnych jednostek jest trudne, bo najczęściej jak z całej grupy może, może mi się zdarzyło po jednego, dwóch ustrzelić. Pozostali niestety byli mi podbierani. Więc jeżeli wy też macie jakąś grupę, polecam wam się wybierać grupowo i pi-, i polować na te wszystkie okropieństwa, które tam podróżują. A jak ja osobiście oceniam ten, tę aktualizację jeden trzy? Znaczy tak, nie próbowałem jej całkiem. Widzę jednak, że nagle z dziewięciu pocisków w magazynku mojego Thermala zrobiło się jedenaście. Nawet przyjemne. Bo, bo przemo-, zmodowałem go tak, żeby mieć jak największe A O E, a jeszcze do tego mam elektryczne prefiksy i Arcing Bolt, żeby dodatkowo były, y, skoki impulsów pomiędzy przeciwnikami. Jestem generalnie przygotowany na zabijanie tłumów. Amazon Warfare, cóż, no, na razie oceniam na takie średnio osiem na dziesięć. No, siedem, osiem na dziesięć, coś takiego. siedem i pół, osiem, o. Taka bym wystawił ocenę, bo nie mam do końca pewności. Bo jest jednak, mimo wszystko jest troszkę za łatwo cały czas. Poziom trudności powinien być trochę większy, żeby faktycznie czuło się, że Devil's Tusk naprawdę wakacyjny kurort jest przy Amazonce. No i jeszcze nie spotkałem tych nowych Chosenów. Big Game Hunta, ponieważ siedziałem, siedzę obecnie dużo właśnie w Amazonii, to nie próbowałem jeszcze, więc nie wiem jak, co o tym myśleć. Musiałbym cofnąć się do właśnie do którejś innej lokacji i popolować na te wszystkie nowe mobki na, na wielkim polowaniu. Zmiany w P V P. I tak nie grałem osobiście P V P, ponieważ nie mam wszystkich wymaksowanych frame'ów, generalnie nie mam frame'a przygotowanego pod P V P. Ale liczę, że jak przywrócą areny, to znowu będzie opłacało się na nie zaglądać. Ponieważ w becie P V P nie grałem, ponieważ jeszcze było kiepsko z optymalizacją, a tu nie gram, bo na obecnym P V P jest tak naprawdę dominuje kilka frame'ów, a pozostałe no, są w tyle. Więc mam nadzieję, że przy najbliższej aktualizacji już wejdą areny. No i w zasadzie co mógłbym powiedzieć? No w zasadzie tylko tyle mogę powiedzieć, ponieważ to są to moje takie wstępne wrażenia po chwili pogrania właśnie na, na Amazonce i, i tylko właśnie w, w Amazonii grałem jak na razie. Jestem w trakcie właśnie robienia dziennych misji i generalnie powiem wam, na razie jest całkiem spoko. Jestem, ja się osobiście cieszę, nie tak jak niektórzy, że w ogóle, że Redzi mimo wszystko coś robią i robią coś konkretnego, a nie tylko zbijają bąki, podczas gdy my płacimy pieniądze za fasolki, mimo że tak naprawdę nie musimy tych, tego robić. Bo sami wstawili taki system, że nie jest to konieczne. Wymaga tylko trochę dużo grania, a teraz trochę więcej grania. Zwłaszcza, że trochę inflacja kredytów pójdzie w górę, znaczy wymiana, kurs wymiany kredytów na Redbiny, bo jednak dziennie można zdobyć aż do dwóch tysięcy kredytów, nie tak jak wcześniej tysiąc. Ale myślę, że to, to też jakoś tam przetrwa. Tak czy inaczej, ja osobiście o, o tę aktualizację oceniam na plus, jak na tak mimo wszystko młodą grę. No bo jednak patrzmy, popatrzmy na to realistycznie. Mimo że jako taki Firefall istnieje od dawna, to jednak od premiery, praktycznie do premiery całkowicie odwrócono jego mechanikę do góry nogami. Przebudowano go całkowicie, więc, i, więc ja osobiście na Firefalla, mimo że grałem w niego dużo, patrzę na, w obecnym stanie jako na świeżą grę, którą cały czas będą jeszcze poprawiać i ulepszać.
i dokładać jej nowy content. I byle więcej takich aktualizacji, ja będę bardzo happy. Poprzednia aktualizacja no była spoko z tymi dodatkowymi prefiksami broni i generalnie z innymi yy, zawartościami, ale generalnie moim zdaniem tutaj jest dużo lepiej, ponieważ tym bardziej, że patch zajmuje aż trzy gigabajty, poprzedni chyba był trochę mniejszy. Ale co no. No w zasadzie to mam tylko tyle, co bym chciał powiedzieć na ten temat. Ja osobiście polecam, żebyście odkurzyli starego, dobrego Firefalla, wypróbowali Amazonkę, popróbowali i właśnie też zainteresowali się ją. Można jedynie, no o, jeszcze no, no, można narzekać, że oprócz tego z niski poziom trudności to jeszcze, że trochę się powtarzają misje. No ale to tak naprawdę wszystkie misje się powtarzają, więc to nie jest wielki problem. Więc moja ostateczna ocena... Nie, dam jej jednak osiem obecnie. I w zasadzie to już zdecydowanie będzie na tyle. Tu był Logan i Bad Wolf. Do następnego razu trzymajcie się i cześć.